<laughs> Jejku, jaka
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you.
Kurwa. No i chuj. O ty kurwo. Oj. Oj, Rexu, no niestety, twój stary był alkoholikiem, dlatego jego zdrowie. <clears throat> Pozdrawiam cię serdecznie. Ej. Ej, poczekaj. <laughs> Uwaga, typical. Oj, oj, oj. Dobra, nic nie mówiłem. O kurwa. Aha, bo tu kolejny. Dobra, z R P G to każdy se może, kurwo. No dawaj, dawaj! Nie! Nie, no nie pierdol. Tyle ruchów robię, że jak czapkę noszę kaskę. Ta, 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 tańczysz. Ruszasz ręką, ruszasz nogą, każdy fałdek klaszczy. Ta, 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 tańczysz. Ruszasz ręką, ruszasz nogą, każdy fałdek klaszczy. Ej, ej. Kraków my łączymy to, dzwoni Freeze, pyta, czy robimy traczek ziom. W sumie czemu nie? Dawaj. Czemu krewetkę? W sumie nie wiem, ale sobie zjem. Nie wiem jak to robić, ale robię. Babka wciąż się pyta, o co chodzi w tym YouTubie. Babcia to jest taka zabawa, no w sumie trochę praca, ale nieraz biją brawa. No i mamy zioma karła. Wow, co to był za bąk? Wow, widzę węża trąba, schowaj go. Oj ty kurwo. <laughs> Ja pierniki, nie? Ja pierniki, ja nawet tutaj w ogóle nie podważam tego, no przecież dostałeś taką... Nie! Ja... Uff! Adrian, dale, pokaż jak się bawisz nam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży Lloret de Mar. Na plaży Lloret de Mar. Na plaży Lloret de Mar.
Na plaży Lloret de Mar, poznałem ją na plaży Lloret de Mar. Shawty move your body, andale. Pokaż, jak się bawisz nam. Mój skład jest z Warszawy, a ona nie. Poznałem ją na plaży Lloret de Mar. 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 Poznałem cię na plaży Lloret de Mar. Shawty move your body, andale. Dekupaptamnem, dekupaptamnem. Hej, hej. Aha, jednak dobrze słyszałem. Co za idiot. Ty kurwo, ty kurwo. O kurwa. Oj. Lag? Przecież on ma... Oha, bo to był one v one, no kolego, przecież bom, bom, bom. I teraz zdradzę wam pewien sekret Fortnite'a. Każdy, z kim walczycie, się boi. Ej! E, już wam, już wam tłumaczę, o co chodzi. Bo jeżeli wy zastanawiacie się, czemu Peterbot jest dobry i tak dalej, ja już wam tłumaczę. Peterbot sprawia, że przeciwnicy nie wiedzą, co się dzieje. A do tego wystarczy zachować spokój. Patrzcie. Robię sobie teraz, zobacz, hop. Hop, pyk. I patrz, czekam. I hop, widzicie? Nie trzeba żadnego flika robić. Po prostu pyk, przeczekacie chwilę, a gość jest w takim szoku, że on nie zdąży ten. O ja pierdolę.
<laughs> Maciuś ty kurwa. Hopla, twoja stara niestety jest kurwą. Sorry, Agent Jacob. Sorry. Ale dzięki, dzięki, dzięki za to, że jesteś. Ty jesteś cały mój, ja cała twoja. Co? Nie. Zamykam mu przejście. Widzowie, czy ja mogę mu ufać? Tyle razy. Będzie C S-ik? Nie wiem, nie wiem. Wow. W. W dla agenta. Tyle nienawiści, ale przerodziło się... W co to się przerodziło? Jakie to jest piękne. Widzicie, jak live'y łączą ludzi? <laughs> Oj, koleżko. To nie jest twój dzień chyba. Gdzie on jest? Ja pierdolę. No, kolego. Bang, bang, bang. O ja pierdolę. Niestety, no już, już poszliśmy z tym za daleko, ziomek. <laughs> Chicken nuggets flopping, bro. Side jump.
Co? Ej, no bez przesady. Oj. Oj. No przecież ty kurwa... Czy ty jesteś kurwa poważnym w ogóle człowiekiem? Oj, ale trafik fajny, co? <laughs> No niestety ty kurewko, zostałeś pokonany w najgorszy możliwy sposób. Dostawałeś tak zwanego pikaksa.